Moi drodzy, na deser zupełnie nietypowy Bartosz. Bartosz Gorczyca, który ma taką przypadłość, że tam gdzie startuje, to akurat wygrywa. No i wygrał sobie po raz czwarty, czwarty Gorlicki Bieg Górski. Więc Bartoszu, powiedz, dlaczego polecasz, żeby tu biegać?
Ja polecam do tego, że można tu wygrywać, a tym bardziej, że, <laughs> że, że to moje rejony, więc, więc można biegać. Myślę, że się ludziom tutaj podoba i to, i to każdemu, kto tutaj biegnie, tym bardziej, że, że tereny są ładne w cichej miejscowości i, i, i można fajnie sobie pobiegać.
Świetnie. Już nas z tyłu trolują. No a Bartek dzisiaj z czasem jakim? Godzina czterdzieści siedem? Godzina pięćdziesiąt?
O, przyzwoicie, przyzwoicie.
No, całkiem przyzwoicie. Czyli jak już dobiegałeś na metę, to ja turlałem dropsa na Kozim Żebrze. Ale generalnie bardzo dziękujemy i zapraszamy Was na rok na Gorlicki Bieg Górski. Czołem, misiaczki. Z tej strony wasz niezastąpiony człowiek plemnik. Ale chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie za mną, bo pokażę wam teraz, jak potrailować sobie w listopadzie. No bo tak naprawdę możecie się zniszczyć na piekle Czantorii, gdzie trasa wyrywa wnętrzności aż po cojones. Możecie się też wypasać niczym sarenki na Lowelasie w cudownych podmieleckich lasach, albo tak jak ja przyjechać na Gorlicki Bieg Górski, który zgodnie z nazwą odbywa się w Wysowej Zdroju. To Beskid Niski, miejscowość oddalona od Gorlic o trzydzieści kilometrów, a sama impreza jest młoda i prężnie rozwijająca się niczym kapusta na czarnobylskich polach. Dla prawdziwych Chucków Norrisów, którzy chcą przebiec wszystkie kilometry i wjeżdżają w takie biegi jak głodny dzik w żołędzie. Zresztą a, profil biegu przypomina sztuczną szczękę moczoną w odkamieniaczu, więc powinno być dobrze. Błoto też macie zagwarantowane. No, a dystans? dwadzieścia trzy kilometry w sam raz, żeby przewietrzyć pachy i stopy. No a poza tym, jak pisał znany wieszcz, pomnij, gdy w dzień przedni nie służy ci picie, rusz d*** w troki i bryknij się po Beskidzie.
Dzień dobry, kogo witam, kogo goszczę?
Dzień dobry. Judyta z Sanoka.
Proszę bardzo, Judyta z Sanoka.
Tak.
Pytanie jest takie, ponieważ motywację mężczyzn do biegania po górach to ja znam, bo to jest kryzys wieku średniego, problemy z rozmiarem, stadne, takie zakompleksienie i bieganie, kto pierwszy, ten lepszy. Ale dlaczego kobiety biegają po górach?
Nie wiem, tutaj pewnie chodzi o... Nie wiem, chcemy wyglądać ładniej dla tych mężczyzn.
O tak, to jest ta motywacja.
Też? <laughs> Motywacja.
Czy wy o tym wiedzieliście?
Nie, i przede wszystkim zdrowia. Dla zdrowia.
Zdrowie, prawda?
To lepiej tak, lepiej biegać niż siedzieć przy, te przed telewizorem.
Otóż to. Doganiamy błyskawicę.
Siemanko, cześć.
Kim ty jesteś?
Kurczak z Wyżyn Śląskich.
Proszę bardzo, co ty tu robisz?
A ja sam nie wiem. Tamci mnie namówili, ten z przodu, między innymi.
Aha, to wszystko na nich. A nie znasz go, dokładnie.
Nie wiem, co to robię.
Słuchaj,
Ktoś wymyślił bieganie.
mam do ciebie takie pytanie.
Słucham cię.
To musi nam się troszkę kamera tu obrócić. Sprawa wygląda tak. Jak radzisz sobie z tym przeraźliwym zimnem, bo podobno elita już przestała golić nogi i hoduje futro.
Ale przepraszam, ja go nie znam. Ale gdzie ty zimno widzisz? Ze mnie się leje. Tu jest gorąco.
Czyli co? Nic nie golimy, pełen zarost.
No w życiu. W życiu, trzeba się rozebrać jeszcze.
I to jest właśnie nasza pani fotograf,
Tak, dzień dobry.
dzięki której jutro, tak, cały poniedziałek czterysta osób będzie przeglądało internety w poszukiwaniu własnych twarzoczaszczek.
Będą zdjęcia.
A teraz proszę, cyk, cyk, cyk i już fotografuję łanie podżarte przez wilki. Panie i panowie, Kozie Żebro, ostatnie podejście, dwudziesty kilometr. Taka oto piękna dzida, szarpie łydę, jak świadkowy druhny na poprawinach. I tu nadaje się taki piękny suchar. Co mówi obcy, podchodząc pod Kozie Żebro? Nostromo! <laughs> No i kochani, Gorlicki Bieg Górski zaliczony, chociaż o Gorlice to ja się tak naprawdę w ogóle nie otarłem. Ale moi drodzy, cudze chwalicie, swego nie znacie. Jak w tej piosence, hicie ostatnim. Weź nie pytaj, weź się przytul do Wysowej, leć na bieg, na wójci te Alpy, blichtr Szamoniksów, w Beskid Niski chyba i wnet. Tra la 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 la, la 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 la, la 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 la.